Szanowni Państwo, ja mówię to jako matka. W moim domu to ja razem z moim mężem uczę dzieci, czym jest dobro, miłość i odpowiedzialność. Nie żadna Komisja Europejska. I Węgrzy mają prawo wychowywać swoje dzieci zgodnie z własnymi wartościami. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku miliony z nich jasno wyraziły swoje zdanie w referendum. Nie dla seksualizacji nieletnich, nie dla ideologii gender, nie dla propagandy zmiany płci w szkołach. A wy w odpowiedzi wysyłacie do Budapesztu parady pseudorówności, drag queen i broszury o hormonach, każąc nazywać to tolerancją. Szacunek dla różnorodności nie oznacza narzucania jednej tęczowej wizji świata. Unia Europejska nie jest zbiorem kolonii, które mają podporządkować się brukselskiej metropolii. Jest wspólnotą wolnych i suwerennych narodów. Węgrzy chcą chronić, chcą chronić swoje dzieci i każdy rodzic w Europie, niezależnie od poglądów, powinien dziś stanąć po stronie ich prawa do bycia dziećmi. Nie krzywdzić ich chorą ideologią, lecz pielęgnować w nich niewinność i poczucie bezpieczeństwa. Dość terroru tęczowej mniejszości. Dziękuję.